Znaleźliśmy się dzisiaj w leśnych warunkach, dlatego że chciałem przedstawić Wam recenzję modelu Altra Timp dwa. Z moich odczuć wynika to, że pomimo tego, że Altra nadal zachowuje swoją technologię Foot Shape, co zresztą widać, że but jest wyprofilowany do stopy, ten but jest lekko zwężony w porównaniu do poprzedniego modelu, przez co lepiej trzyma się na stopie. Nie mamy odczucia, że noga nam lata. Sprawia to także, według mnie, że but jest bardziej dynamiczny i była to dla mnie idealna wyścigówka, między innymi na poznańskim City Trailu. Altra chwali się tym, że jest to but hybrydowy. Oznacza to nie mniej, nie więcej niż to, że wiadomo, w lesie biegamy bezproblemowo ze względu na zastosowany bieżnik. Jest tutaj podeszwa MaxTrac oraz zastosowana technologia, ubrudzona technologia InnerFlex, dzięki czemu but tak naprawdę jest giętki i sprężysty i nie ma najmniejszego problemu, żeby pokonywać jakieś, pro, jakie, jakieś twardsze powierzchnie. A dwadzieścia dziewięć milimetrów pianki na całej długości buta powoduje tyle, że jesteśmy w stanie w tym bucie biegać e, także po asfalcie. To właśnie oznacza ta hybryda, że trail wiadomo, ale nie ma problemu, jeżeli na przykład będą zawody powiedzmy mieszane, tak jak właśnie na chociażby na nasz poznański City Trail, gdzie jest część leśnej ścieżki i część utwardzonego, czy to asfaltu, czy to na przykład szutru. Tak jak wspomniałem, jest tu dwadzieścia dziewięć milimetrów pianki, pianki Quantic, jest to pianka właśnie marki Altra, która jednocześnie zapewnia odpowiednie, odpowiednią amortyzację, ale jest też odpowiednio, tak jak już pokazywałem, elastyczna, dzięki czemu tak naprawdę otrzymujemy ten ucisk, yy, tą możliwość lepszego wybicia się. Yy, Co jeszcze zostało zmienione? Yy, Na pewno został zmieniony zapiętek yy, w tym miejscu, dzięki czemu jesteśmy w stanie teraz tak naprawdę lepiej kontrolować nasz bieg, ze względu na to, że ta nasza stopa, nasz Achilles jest dużo lepiej trzymany. Z rzeczy, które zostały, no to jest to oczywiście technologia z zerowym dropem, czyli tak jak to nazwa Altry Balance Cushioning, czyli zarówno przy palcach, jak i przy pięcie mamy tą samą wysokość stopy, dzięki czemu nasz ruch, nasza stopa leży neutralnie, nie jest w żaden sposób podwyższana, tak jakbyśmy chodzili na szpilkach. I kolejną rzeczą, która jest zastosowana w tym modelu, jest też miejsce na trail gaitery, czyli jest to gaiter trap pozwalający na zamontowanie gaiterów, czyli tych osłonek takich, które zakładamy na buta, z przodu, z tyłu, przyczepiamy na stopy i dzięki temu jeszcze mniej kamieni i drzew jest w stanie nam wpaść do skarpetek. Moją największą obawą odnośnie tego modelu było to, czy Ta hybrydowość mnie nie zawiedzie, czy na przykład nie będę odczuwał podczas biegu na asfalcie e, bieżnika, czyli kosteczek wbijających się w stopę i no, nie zawiodłem się, ponieważ nie odczuwa się ich. Te dwadzieścia dziewięć milimetrów pianki na całej długości bezproblemowo wystarczy. Od siebie dodam tyle, że mam zrobionych w tych butach ponad trzysta kilometrów trailowych. I wydaje mi się, że to jest dużo ze względu na to, że no ja jestem asfaltowcem, jednak trail u mnie bardzo odchodzi w zapomnienie. Biegałem w nich na obozie w Wałczu, biegałem wybiegania, biegałem podbiegi, biegłem w nich zawody na piętnaście kilometrów, które właśnie były hybrydowe, gdzie pięć kilometrów było trailem, dziesięć kilometrów było asfaltem i powiem Wam, że rzeczywiście nie odczuwałem tych kosteczek, nie odczuwałem bieżnika. Większość osób była tam w butach asfaltowych, więc sam zawahałem się, czy aby na pewno to jest dobry wybór, ale nie miałem już wyjścia, ponieważ nie wziąłem zapasowych butów ze sobą. I uwierzcie mi, że na asfalcie nie, trafi, nie traciłem nic, a na trailu zyskiwałem tyle, że ja się nie ślizgałem, nie ślizgałem i ni tak. Wiadomo, tak jak już wspomniałem, ze względu na to, że ten bieżnik nie jest największy, jaki Altra oferuje, to tak naprawdę jesteśmy w stanie dużo stracić, jeżeli są jakieś zawody błotne. Nie będę tego ukrywał, na błocie, jeżeli jest jakieś poważne błoto, bądź też jeżeli odpowiednia ilość piasku dostanie się między kosteczki, aczkolwiek nie zdarza się to często, ponieważ są one umiejscowione dość daleko od siebie, to wtedy zaczynamy się ślizgać. I ostatnia moja obserwacja, ze względu na to, że ten but został zwężony, tak jak już mówiłem, jest w tej przestrzeni, przy śródstopiu zwężony, żeby on się lepiej trzymał, zalecam kupować na przykład pół rozmiaru większe niż wszystkie inne Altra, które mieliście. Tak było też w moim wypadku, jak przymierzałem je, to rzeczywiście wypadają, same buty nie wypadają mniejsze, ponieważ wkładka jest tej samej długości, ale ze względu na to, że są one zwężone, a moja stopa była już przyzwyczajona do technologii Foot Shape, e, odczułem uciskanie stopy, więc musiałem kupić pół rozmiaru większe i dzięki temu jest super. Ja te buty jak najbardziej polecam. Sprawdziły mi się zarówno na zawodach, na obozie, jak i na codziennym bieganiu, chociażby tutaj po Żurawińcu, w którym w tym momencie jestem. Mam bardzo blisko, dlatego właśnie tutaj odbywam moje leśne treningi. Do Żurawińca muszę kawałek dobiec po asfalcie i nigdy nie miałem problemu w tych butach. Także mam nadzieję, że ta recenzja będzie ok. To jest Altra Timp dwa. A Wy się trzymajcie, cześć.